Siemanko, widzę, witam was w kolejnym odcinku z serii oczywiście Polscy Sąsiedzi. Ja uderzam już na pole. Oczywiście Ursusem Michała. To, co się wydarzyło yy, ostatnio, to już jest totalne przegięcie. Ja wiem, że już naprawdę dużo się wydarzyło, ale widzowie, na czym ja nakryłem Michała? Na czym ja nakryłem Michała? Michał yy, jest już prawie pewne. Ukradł mojego, znaczy, no mojego teraz, no bo jakby ja go zabrałem, on zabrał mi Bizona, więc mojego Internationala. I jeszcze kłamał mi widzowie w żywe oczy, że to nie on, że to nie on go ukradł i tak dalej. Jeszcze na sam koniec walnął nim specjalnie o płot, żeby, żeby go widzowie po prostu obalić, nie? Także zniszczył go, ukradł i tak dalej. No tak poszanował prezent ode mnie, to już pomijając. Yy, w ogóle mnie wyzywał od złodziejów i tak dalej. A jeżeli chodzi o tą akcję wtedy, co ja z tym złodziejem się widzowie spotkałem. Nie do końca patrzę, chyba wszyscy zrozumieli. Widzowie, po dzisiejszym odcinku na pewno zrozumiecie, o co mi chodziło już tak na sto procent. Wy wiecie, po co ja chciałem, żeby on mi ukradł ten pług? Żeby widzowie wezwać policję i żeby tego gówniarza w końcu znaleźć na niego dowód jakiś i go zamknąć, bo nikt nie potrafi na niego dowodu znaleźć, że on kradnie te maszyny, bo on się tak dobrze kryje. I po to ta cała akcja, żeby prze przestały być kradzieże na, na wiosce i tak dalej, żeby ludzie sobie normalnie mogli żyć, a nie bali się kurde gdzieś zostawić sprzęt. Dlatego po to ta cała akcja, a mi się oberwało, że ja się kurde trzymam z jakimiś kurde młodymi gangusami, kurde, czy złodziejami. Ja tego widzę pod dziurki w nosie czegoś takiego. Po dzisiejszym odcinku zobaczycie, że nie mówiłem kłamstw. Bo ja z tym gościem faktycznie się ugadam, ugadam, nawet mało tego. Ja dam mu swój ciągnik, żeby on ten pług miał gdzie przywieźć. Jak? Jakoś mu podpowiem od kogo i tak dalej, że może, żeby miał wszystko czarno na białym. On wtedy poleci ten, ob obiecam mu, że dam mu za to, nie wiem, z pięć tysięcy, to ten małolat będzie, kurde, uchachany w wielkim szoku, będzie zadowolony, będzie szczęśliwy. Po to ca ta cała akcja, a nie ja jestem, kurde, jakimś złodziejem, że się tego, co byłem tak nazywany w ten sposób. No, ale Michał ostro przesadził. Yy, podobno to widzowie nie, nie, nie on jakby stoi za to sprawą, widzowie. Czekajcie sobie tutaj tylko włączę yy, tą, tutaj tą przyczepkę, żeby to wszystko było. Tutaj pyk, czekajcie, przełącz tryb pracy. No dobra, chyba tutaj tak to się włącza. Yy, no i widzowie, to co Michał zrobił, no to czyste przegięcie. Mówił, że ten International niby był tego gościa, tego złodzieja, że on go stamtąd jakby ukradł.
Nie wiem, co mam o tym myśleć. Może i tak. Yy, czy może on tam specjalnie to zaprowadził do tej stodoły, no, stodoły, żeby coś tego... Nie wiem, ja nie wiem, widzowie, co mam o tym myśleć. Naprawdę, powiem wam, że już wszystko tak poszło za daleko, że szczerze... No nie wierzę Michałowi, no powiem wam wprost, no. No nie wierzę mu. Ale nie wiem, może się okaże to wszystko prawdą, no. I, i zobaczę, że może to była prawda, ale szczerze powątpiewam. Jak mam być szczery, powątpiewam. Czekajcie, bo z tymi belami to też tu jest, kurde, delikatny... Oj, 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 jak widzicie, delikatny problem. Yy, ja muszę, czekajcie, muszę sobie ją poprawić. Zaraz w ogóle to przyczepkę jeszcze raz sobie podłączę, bo tam trzeba przestawić, patrzę, opcję jakoś. Yy, bo ogólnie to są autoload. Przyczepy, fajne, fajne, fajne przyczepy, polecam. Znaczy, nie chcę polecać, bo to sąsiada, ale, ale no, przyczepa nawet niezła. No i co, jeżeli chodzi o Michała, nie wiem, widzowie, czy my się będziemy kolegować. W zależności jak ta sytuacja się w ogóle potoczy, co wyniknie i tak dalej, z tą kradzieżą i to wszystko. Nie wiem, czy on to kurde ukartował jakoś, czy, czy co. Ciężko, ciężko też powiedzieć. Uuu, o, kurier pojechał. Czekajcie, ja sobie włączę tutaj, widzowie, to przyczepę. Dobra, widzowie, ogarnąłem. Jest już, jest już elegancko. Dobra, teraz można sobie, zobaczcie, pyk. Pyknąć belkę. Ojej, jak zgrzyta ta skrzynia tu. No i ktoś powie, o, tutaj z Michałem masz y, konflikt tego, a, a pożyczasz od niego ciągnik i przyczepę. Słuchajcie, ja też pożyczałem ciągnik do prasowania jemu. To było jeszcze przed tą akcją, co się dowiedziałem o tym ciągniku. No przyłapałem go, widzowie, na gorącym uczynku. Ja nie wiem, czy wy wiecie, no u niego na odcinku raczej to powinno być, bo widziałem, że kamerę ma. Yy, przyłapałem go na gorącym uczynku, jak po prostu wracał tym internacjonalem, co nie wiedział, gdzie international i tak dalej. Nagle patrzę, on wraca, jedzie sobie internacjonalem. Mało tego, mało tego! Zniszczył mi samochód. Zniszczył mi samochód. No niestety, widzowie, no. Nie spodziewałem się, że taka sytuacja będzie miała miejsce. Kurde, coś co widzicie z tymi widłami, to są, powiem wam, niby te tury spoko, ale do ładowania belek i tak dalej, to kurde, jest to totalna lipa, nie? Totalna dla mnie lipa. No ciężko się to... O kurde, wjechałem tu gościa na owies. Ciężko, widzowie, to się ogarnia. A powiedzcie mi, jak tam żniwa u was? Czy już pokończone, czy... czy oj, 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 czy jeszcze coś tam wam pozostawało do, do pokoszenia? Bo to kurde takie łapane teraz żniwa są w tym roku. Pewnie w całej Polsce, bo jest, widzowie, taka pogoda, że dajcie, dajcie spokój, nie? Ciężko sobie kurde zaplanować jakoś, no. O, dobra, włożyło się, już myślałem. Dobra, jedziemy, widzowie, jeszcze tam na jedno pole się zajedzie.
No i będziemy rozpoczynać pewien, pewien temat, o którym wam wspomniałem na samym początku odcinka, no. Bo to trzeba, to trzeba ogarnąć. W ogóle właśnie przypomniało mi się, bo Michał też o tym mówił. Jest taka funkcja, widzowie, teraz podbijania filmów na, na tym, na YouTubie. Jak macie komentarze, możecie przesunąć w prawo, tylko to na telefonie działa. Z tego, co Michał mówił. Ma, ma, możecie przesunąć i możecie kliknąć podbij film. Wtedy to, widzowie, jakby film bardziej chyba się pokazuje ludziom i tak dalej, więc jeżeli mógłbym was prosić, żebyście to kliknęli, to byłbym wdzięczny. Bo myślę, że to może trochę tam pomagać. No, bo teraz taka nowa funkcja wyszła, więc jeżeli tam macie, wiecie, komentarze, przesunięcie w prawo i macie możliwość podbicia filmu. Jeżeli bylibyście w stanie, będę wam bardzo wdzięczny, yy, żeby to zrobić. No a ja duję oporem na kolejne pole. No powiem wam, dzisiaj jestem rozbity, nie? Totalnie. Powiem wam, jestem totalnie dzisiaj rozbity. Ech, po tych wszystkich akcjach e, też przychodzą takie myśli, wiecie, do głowy, że a człowiek głupi był, że tu zostawał, mógł wtedy to kasę jak miał pojechać i, i gdzieś tam sobie coś działać, yy, bo za dużo się dzieje, to nie, nie na moją głowę, wam powiem szczerze, nie? Bo tutaj, tu jakieś kradzieże, tu to, tu jakieś oszustwa, kłamstwa, no. Komu to potrzebne, kurde. Szkoda, że ten Kuba na wakacje wyjechał, ciekawe jak z tymi żniwami u niego. Tam będzie chciał, żeby mu wykosić czy coś. E, bo też, też lipa. E, no ale no widzicie, ten, takie rzeczy się u nas dzieją. Wam powiem... O kurde, przyszedł do mnie S M S. Oj, dobra, czekajcie, muszę jechać szybko, pilnie na gospodarstwo. Zaraz zobaczycie czemu. Jednak tu nie będę zajeżdżał. Szybko muszę jechać pilnie na gospodarstwo. Rozpoczyna się temat. Oj, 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 mam nadzieję, że to wszystko pójdzie zgodnie z planem, tak jak mam to w głowie zaplanowane. Zresztą zaraz pogadam z odpowiedzialnym za to gościem i zobaczycie, co się szykuje, nie? Zobaczycie, co się, widzowie, szykuje. No i zobaczymy, kto miał rację i czy wyzwisko od jakichś złodziejów, yy, albo jakieś kurde tutaj układy. O, pojechali. Yy, jakieś układy czy coś. Zobaczymy, czy, czy to prawda, czy nie. Przekonacie się sami. Przekonacie się sami, że to, co słyszeliście, to było niemałe kłamstwo. Ja zaraz zajadę i zacznę gadać z gościem. Mogę już wam zdradzić, że z policją będziemy działać, żeby tego małolata tam e, zatrzymać. Jest na to naprawdę dobry plan. Zaraz będziemy, zaraz będziemy z tym, z tym działać, yy, bo trzeba też podłożyć nadajnik G P S do pewnego mojego ciągnika. Ale to za chwilkę. Dobry. Podjedzie pan kawałek do przodu?
Ja tylko abym wjechał, to przyczepą, wie pan? Z lewej strony tam pan, albo może być i z prawej. Wie pan zmieści, to spokojnie. Zaraz i tak odjadę ciągnikiem w inne miejsce, więc... Dobra, tak aby zabramy. Dzień dobry panu. Dzień dobry. Karol. Miło mi. Eee, miło mi, panie Łukaszu. Będziemy robić akcję w takim razie. Eee, no tak, no proszę pana. Ja chciałem ukrócić wszelkie kradzieże, które występują e, na wiosce od jakiegoś czasu. Od momentu, kiedy pewien dzieciak wyszedł, kurde, z poprawczaka i zaczął tutaj działać. E, proszę pana, dla mnie to jest nielogiczne, że gostek młody, nie wiem. Znaczy, znaczy on ma, ile on ma z osiemnaście chyba lat. Ale tak, nigdzie nie pracuje, no to właśnie, nigdzie nie pracuje, jeszcze nie ma. Jeździ samochodem, driftuje wszędzie. E, proszę pana, najgorsze. Kradnie ludziom maszyny, kradnie kombajny, kradnie ciągniki, kradnie maszyn. To jeżeli nie było żadnych zgłoszeń, no to w porządku. E, ale po prostu... Znaczy, no ja nie mam informacji na ten temat. E, I... No tak, proszę pana, i w takim razie wpadłem na taki pomysł, tak jak już mówię, już zaczynam opowiadać. E, ja z tym gościem się spotkałem. Ja z tym gościem się spotkałem i tak jak mówił... To nie jest mój... To nie jest mój baner. Ale, ale widzi pan napis? Dla najlepszego sąsiada? Czyli ktoś zrobił dla mnie. Ale proszę pana, ale... Ale proszę pana, czemu pan nie pytał takie rzeczy? Skąd ja mam wiedzieć, czy ta osoba miała pozwolenie na jakieś banery? No, wszechwiedzący jestem. Proszę pana, ja w dupie mam ten baner. Słucham? Nie wiem, proszę pana. Ktoś postawił. A ja nie wiem, panie, to nie jest ta, to jest najważniejsza sprawa dzisiaj, banery? Właśnie tak działa polska policja, nie? Są ważne sprawy, nie. Banery, naj, naj, przestępca postawił baner. No to przestępca, nie! Świat się wali, bo ktoś baner postawił, panie! Tu są chyba większe tra- tragedie, że...
Ursus szesnaście, proszę pana, e, szesnaście czternaście, ze względu na to, że on jest duży. Nie o to chodzi. Chodzi o to, że on jest wielki i można nim podpiąć naprawdę dobry pług. Do tego ciągnika chciałbym, żeby państwo y, dołożyli nadajnik. Ja ten ciągnik dzisiaj y, y, przetransportuję do złodzieja. Ja mu go dam i wytyczę mu nawet, komu ma ukraść y, pług. Proszę pana, tylko teraz pytanie. A co jeżeli zmieni jakby zdanie, gdzieś indziej pojedzie? Pan myśli, że to jest taki kurde... Odpuścić? Nie rozumiem, ale co odpuścić? No tak, no ale to wtedy możemy... No to ale chodzi panu o tą akcję, żeby Ursusa tam użyczyć? No to montuje pan nadajnik i działamy, no. Ja mówię, będzie zamontowany nadajnik, ja już dzisiaj mu ten ciągnik zaprowadzę. Oczywiście ja dostęp będę miał do nadajnika, tak jak rozmawialiśmy, tak? Poda pan, bo to na jakiejś stronce będzie, tak? Bo ja też wie, pan chce śledzić tą sytuację, państwo też na pewno będą śledzić, ale ja też chcę mieć nad tym kontrolę w razie czego, żeby was poinformować czy coś, nie? Dobra. Hasło nadajnik? Dobra. Łukasz, drukowanych, tak? Mam. Król? Dobra. Komendy, dobra. W Szpakowie. Dobra. Połączyło mnie. Ale tu nie trzeba maila, połączyło mnie, tylko nie wiem z czym. A nie! Trzeba, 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 trzeba tu z gó- u góry napisać, żeby mapa się załadowała. Jaki mail? Marihuany Łuki sześć dziewięć, no.
No nie poddam, no co pan? A faktycznie mam tu nadajnik. Dobra, ja zobaczę, poczeka pan tylko. Ma co? Jakby pan... Albo ja otworzę sobie samemu. Ja tu przejadę, to prasę zostawię, wie pan. Po, tutaj w stodole. Dobra. Faktycznie działa ten nadajnik, podąża za mną. Podąża, no. Dobra. Ej, to działa to. <coughs> Umowę z policją? A co to jest? No to nie, no to odpowiadają państwo, ja tego nie podpiszę, bo ja yy, wam pomagam akcję zrobić, gościa schwytać, a wy jeszcze nie odpowiadacie za mojego Ursusa, jak coś zepsuje? No troszeczkę kosztuje, dlatego sorry. No to nie. No to w takim razie ja panu, ja pana informuję, że akcji jednak nie będzie. Dziękuję bardzo. No to rozstawiajcie, rozstawiajcie, ale później proszę mi oddać za to kasę. Nie, dobra, nie, jeżeli ja mam na tym stracić czy coś, to ja to pierdzielę. O właśnie, i po co się wygłupiać? Oczy- no tak, oczywiście ja tej zgody nie podpiszę w razie... W razie gdybym musiał pozwać policję, to nie będę tej zgody podpisywał. Mam nadzieję, że zrozumie. Dobrze, proszę pana, w takim razie wszystko jasne. Ja jadę do niego i oddam... Odstawię mu ten ciągnik po prostu, nie? Jeszcze raz. Może jutro nawet, bo on to myślę, że szybko będzie działać. Nie, spokojnie, ja, ja poinformuję o takiej akcji kogoś. Także spokojnie. No dobrze, ja jadę, chyba odstawię mu ten ciągnik, żeby jak najszybciej to zacząć akcję, no. Do widzenia, dziękuję panu bardzo. No i o to chodzi. Yy, widzowie. A tu śmiało i w prawo.
Ajajajajaj. Panie, nie, bo to nie może być tak tego, no coś pan. No, do widzenia. W ogóle widzowie, no to będzie taka akcja. Ja mu podstawiam ciągnik z nadajnikiem G P S. Mówię mu, że dam mu znać wieczorem, do kogo ma jechać, bo jeszcze to uzgodnię, widzowie, do kogo potem pług. Mam trzech gości, którzy muszą mi dać znać, czy chcą się w to bawić, czy nie. Ale myślę, że ktoś na pewno będzie chciał, bo też ludzie są zmęczeni tym gościem, nie? Po prostu tym małolatem. Więc tak to będzie, widzowie, wyglądać. Tak to będzie wyglądać. On ukradnie pług, na wszystko będzie dowód i tak dalej. Policja go s-, oj, policja go uchwyci i będzie po wszystkim, nie? I pozbyjemy się, pozbędzie, znaczy pozbędziemy się po prostu złodzieja, małego złodzieja z wioski. Ja działam dla dobra całej wsi. Ja. A ja i tak na sam koniec zostanę posądzony o złodziejstwo i tak dalej. Zgadnijcie przez kogo. Ale i tak mimo wszystko nie poddaję się, tylko to, co sobie założyłem, to zrobię. Jedni będą mo-, mo-, mogli myśleć, że a, się tam z nim zadaje czy coś. Drudzy obejrzą odcinek i będą wiedzieli, co tak naprawdę jest grane. I to, widzowie, wszystko zweryfikuje. Jeżeli akcja się powiedzie, jeżeli akcja się uda, to, to będę zadowolony po prostu z siebie. Nie zależy mi na tej odznace i tak dalej, na jakiejś tam kasie za to czy coś, tylko po prostu chcę, żeby na wsi w końcu, no w końcu był spokój, nie? W końcu był porządek, był spokój, żeby nikt się nie martwił o swoje maszyny, o siebie też, bo też słyszałem, że ten małolat potrafi do kogoś wpaść i za przeproszeniem, widzowie, kogoś zlać, no nie? Kogoś po prostu pobić. Także nieraz się słyszało takich akcji, jak ktoś nie, nie wiem, natrafi na kogoś, kradnie ciągnik, natrafi na kogoś, ktoś będzie się rzucał, no to dostaje w lampę od niego i koniec. No właśnie tak to wygląda. Nie ma miejsca na takie coś. Teraz, gdy będzie dowód, że on ukradł pług, to wszystkie te domysły i tak dalej też pójdą bardziej, bo już ludzie będą wiedzieli, że jednak bardziej, no może być to prawda, że to on to zrobił, wszystko się będzie zgadzać. Takiego małolata, małolata policja postraszy, jak już go schwytają i tak dalej, to on zacznie śpiewać, powie wszystko na policji, co zrobił. I będzie siedział, no niestety będzie siedział, jak ma siedemnaście lat, to już p-, odpowiada jako dorosły, jeżeli chodzi o takie przewinienia, nie? O, bo jeździ po moim polu. A, to gnój. Jadę do niego pod ten, to zaraz zajedzie na pewno. A, driftuje, zobacz, ta driftuje. Pozwoliłem mu, on się pytał. Tyle, że dobrze się zapytał. A cię jedzie pewnie. No siemasz, stary, ty! Co gadaliśmy, nie? No. No. Kogo? Co?
Dobra, ty, nieważne. Dobra, słuchaj, bo jest akcja. Ale nie ma, nie ma akcji! Stary! Stary! Dobra, stary, słuchaj. Jest akcja, co gadaliśmy przez telefon. Ja ci daję ciągnik. Daję ci ciągnik, ale słuchaj. No to kurde. Co? A to nie wiem, o co chodzi. Co ty gadasz? Ty, w- walić... Walić to, ty. Słuchaj, ja ci pożyczam mojego Ursusa, tylko ja ci go pożyczam. Później musisz mi go oddać. Co? No z tym pługiem, żebyś miał po... Jak, wiesz, po pług. Ty, mam takich trzech gości, jeszcze dzisiaj się wieczorem zastanowię, do którego i ci dam znać, dobra? Słuchaj, a ci powiem tyle, jak mi załatwisz ten pług, jak mi załatwisz ten pług, wiesz, że ja zatankowałem Ursusa, to wiesz, żadnych kosztów nie ponosisz. Jak mi ten pług okradniesz i mi, wiesz, przywieziesz Ursusa z pługiem na gospodarstwo do mnie tam, nie? To dziesięć, dziesięć koła ci za, za to dam, dobra? Dychę ci tam za to, yy, powiem ci tyle, bez żadnych, wiesz, przelewów i tak dalej, dam ci w gotówce dychę, żebyś tam, wiesz. Nawet nikt nie będzie wiedział, no. No dobra, no. No dobra, to ja ci dzisiaj wieczorem dam znać do kogo, dobra? Toż dasz radę, na pewno byś wiedział, no toż to biegi jak... Kradłeś takie Ursusy na pewno, przecież już raz jeździłeś i możesz mi go ukradł, pamiętasz? Już nie udawaj, że ty nie umiesz jeździć. Dobra, dogadani? Nie, ja ty, ja nie, ja nie mogę jechać na tą akcję. Bo ja tych, ty, bo ja... Bo ja tych, ty, ty, ja na akcję nie mogę jechać, bo tych ludzi znam. Nie mam czasu, ty, nie mam czasu teraz. Nie, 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 nie mam czasu, ty. Po to ja ci płacę kasy, żebyś ty to robił. Dobra, chcesz kasy? Chcesz kasy, to ci daję kasy i to zrobisz. Jak nie, stary, to patrzę, że chyba muszę jechać, bo patrzę, że się wycofujesz.
Teraz nie, teraz nie mam czasu, ty. Ty, jak ogar... Dobra, zróbmy tak. Jak ogarniesz mi pług, dołączam do twojej ekipy i razem będziemy jeździć okradać ludzi, dobra? Ale ja najpierw ty! Ty, słuchaj małolat, ja najpierw muszę cię sprawdzić, czy ty na pewno umiesz ukraść pług. Jak okaże się, że umiesz, jak, jak słuchaj, jak, jak ukradniesz pług, to wtedy dołączam do twojej ekipy i razem będziemy działać. Tylko powiem ci tyle, mnie y, maszyny rzędu dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt tysięcy nie interesują. Mnie interesują milionowe maszyny, także takie będziemy kradli. Pasuje? Ogarnę ci, stary. Dobra, umówieni? W S M S ci wyślę, do kogo masz jechać, dobra? A kurde, głupi jestem, ty. Podjadę wieczorem do ciebie. Dobra, podjadę, podjadę po ciebie wieczorem i, i powiem ci. dwudziesta druga będę ci powiem, gdzie masz atakować jutro, dobra? Tylko ty! Tylko ty! Tylko cicho mam być, żeby to się nikt o tym nie dowiedział. No, tylko nikomu, nikomu nie gadaj, bo będziesz miał kurde przesrane. No, to mam nadzieję, wiesz, nie znamy się, więc nie wiem. No, dobra. Nara. Ugadane chyba. Widzowie, chyba jest ugadane. Dobra, podstawiłem mu ciągnik, on i tak tu będzie driftował B M ko dalej pewnie. Podstaw... O, przywalił chyba mi w belę, bo aż poszła, poszła. Podstawiłem ciągnik. No i co, jutro lecimy z akcją. Trzymajcie kciuki, aby się wszystko udało.